Cóż widzowie, no tak, to jest tysięczny film. No wiemy, dzisiaj chciałem z wami trochę porozmawiać o Franpolu. No, serię, która nie jest za bardzo oglądana, ale ja naprawdę lubię ją wam robić. Ale za niedługo, w sezonie drugim, pojawi się wielka nowość. Odcinek 6. I tak. Wrzuciłem teaser ja w postaci shortsa, widzowie. No, to coś tam było. Nowa postać oczywiście, która oczywiście została zainspirowana czymś, co robiłem w dzieciństwie. Więc, ale no, wiecie, więc nie zezłoście się na wygląd tej postaci, bo robiłem ją, kiedy byłem mały. I nie kłamę. Naprawdę mogę wam pokazać. W takiej jednej książce, która jest trochę zniszczona już. No nie ma za dobrego stanu, ponieważ jest stara. Więc no, ale w odcinku 6 postanowiłem w końcu wyjaśnić to. Ponieważ większość osób, praktycznie 99% osób włączała już film, kiedy było już to czarne. Odcinek 5. No ale właśnie chodzi o to, że na końcu tego odcinka, jak sobie byście przewinęli tam na koniec, to jeszcze kapibara coś mówiła. I właśnie mam taki pomysł, żeby kapibara właśnie była czymś mocniejszym, bo zawsze była to po prostu taka postać, która sobie istnieje, ale no nie ma żadnej wielkiej roli. Ale dzisiaj postanowiłem ją trochę ulepszyć. Andrzej to on już jest dość popularny, więc nie trzeba go polepszać. No ale może jeszcze coś mu tam damy. Bo szykuję jeszcze dużo, widzowie, więc wiedzcie. To będzie niezły odcinek, ale też planuję coś, czego jeszcze nie było. I oczywiście pamiętajcie, będzie coś związanego z dzieciństwem właśnie nie moim, tylko dzieciństwem Franpola. No ale no, niech będzie.
Ale słuchajcie, widzowie, może w końcu nagram ten film, ale na razie jeszcze nic nie będzie. Film będzie może dopiero za miesiąc, bo naprawdę się do niego trochę postaram. I mogę wam też powiedzieć jedną rzecz. Trochę smoków się pojawi z dzieciństwa Franpola. Franpol jest smokiem, więc może ktoś z jego dzieciństwa tam przyjdzie. Może. No jeszcze może ten pomysł odrzucę, więc nie bądźcie tego pewni. Może to przełożę na inny sezon, może na inny odcinek. Jeśli będzie jakiś tytuł związany ze smokami, to wiedzcie, że już to dzieciństwo Franpola coś tam było, a jeśli nie będzie nic ze smokami, no to albo no to nie bądźcie pewni. Bo może to być, ale po prostu tak nie dałem tytułu, albo tego nie ma, więc takiego tytułu nie dałem. Nie wiem, czy też odcinek szósty nie będzie właśnie bardziej związany z tą kapibarą. Ponieważ kapibara, no właśnie jak już mówiłem, jest taką mało ważną postacią, widzowie. Zrozumcie to. Chcę ten odcinek szósty zrobić taki lepszy niż pozostałe, taki ciekawszy do oglądania. Żeby wam się bardziej podobał. Może on was nawet zachęci do obejrzenia całej serii. Na razie to jest taki odcinek, do którego chcę się postarać najbardziej. No więc, jak już wiem, to wszystko będzie takie, no, takie, postaram się zrobić ten film najlepszy, jaki się da, dla was. Nie dla mnie, nie dla kogo innego, nie dla mojej siostry, tylko dla was. Wy. Ja to robię dla was, widzowie. Chcę, żeby to wam się podobało. Więc jeśli oglądacie teraz ten film, więc piszcie w komentarzach, co bym mógł dodać do Franpola.
Może byście mieli jakieś pomysły, jakie postacie mógłbym dodać? Ponieważ naprawdę do Franpola chcę się dla was postarać. Żeby wam się jak najbardziej ta seria spodobała. Bo robię to dla was. Sam cieszę się, że nagrywam. Nagrywam. Nie tylko nagrywam dlatego, że ja to lubię. Nagrywam to też dla was. Bo wiem, co wy lubicie. Wady wymowy chyba jakąś mam. Oby nie. No, jeśli będziecie chcieli Fortnite'a, dobra, nagram dla was Fortnite'a. Zobaczymy, czy wam się spodoba Fortnite na moim kanale. No i może tak będzie. Simsy? No może być. Ja sobie czasami tam w Simsy gram. A no nie gram ostatnio aż tak często, ponieważ Roblox Studio, William dwójka i oczywiście kanał. Ale postaram się może zrobić jakąś grę, którą wy chcecie. Chcielibyście, żebym nagrywał może więcej z Robloxa. Fajnie by było. Ponieważ Roblox to ogólnie fajna gra jest. To nie jest tak, że nie nagrywam, bo jej nie lubię. Lubię Robloxa. Może bym nagrał jakiś film z moją siostrą, tylko nie Brookhaven, moja córka zaginęła. Tylko może jakiś taki bardziej, może że gramy w Squid Game 2. Ech, ogólnie te gry o Squid Game są bardzo fajne niektóre, a niektóre to lalka Squid Game RP. Co to w ogóle? Takie gry są w ogóle dziwne. No więc może nie wiem, co możemy zrobić. No ale jak teraz widzicie moją gierkę w tle, to widzicie, jak się aktualnie wkurzam na tym Geometrical Dominatorze. No więc rozumiecie. Nic tutaj nie będzie na razie obiecane. Nic wam nie obiecuję, że ten odcinek się pojawi szybko, chociaż się postaram, żeby. I pamiętajcie, piszcie w komentarzu, z czego mam nagrywać, jak mam nagrywać. I może możecie sobie tam dołączyć na mojego Discorda. Link macie do Discorda w opisie.
No, to jest 1000. film, no wiecie. No, trailer do odcinka 6. Nie wiem, kiedy się pojawi. Kiedy będę już gotowy i kiedy będę miał ustalony cały scenariusz, widzowie. Więc zrozumcie to. Więc chodź. Widzowie. Powiem wam, że postaram się, żeby mój kanał był dla was takim miejscem, w którym możecie znaleźć praktycznie wszystko, co wam się podoba. Chcę, żeby wam się podobał mój kanał.
Franek, weź już.
Tyle razem tam przeszliśmy. Tyle subskrypcji teraz zdobyłem. W takim krótkim czasie. Ja nie wiem, jak wy to w ogóle zrobiliście, że... Ale dziękuję wam za to. Pamiętajcie, piszcie mi w komentarzach o wszystkim, co chcecie. O wszystkim, co wam się nie podoba w moich filmach. Może będę mógł to naprawić, jeśli chcecie. A szczególnie powiem wam jedną rzecz. Bycie youtuberem jest najlepsze, kiedy się czyta komentarze.
Franek, weź już.
Uwielbiam czytać, jak wy reagujecie na moje filmy. To jest dla mnie super uczucie. Czytać, co myślicie o moich filmach, co myślicie o mnie. I ja ogólnie pamiętam, jak raz miałem taki komentarz. Super edit! Daję ci suba! To było po angielsku, ale wam to przetłumaczyłem oczywiście. Bo pewnie niektóre osoby tutaj się trochę tak w tym angielskim mało interesują, więc jakbyście nie wiedzieli, no to macie takie przetłumaczone.
Franek.
A może chcieli...
Halo.
Pamiętajcie, piszcie, co chcecie na filmie.
Franek.
No Słuchaj. No dobra, widzowie. To widzimy się w następnych odcinkach. A może ten odcinek włączyliście tak jednorazowo, po prostu mnie nie znacie. Ale jeśli ten film wam się podobał, no to zostawcie cokolwiek po sobie. Co najmniej komentarz byłem tu. <laughs> Z tego co wiem, to ten film jest albo teraz jest premierą, albo <laughs> go dopiero oglądacie, ale więc widzowie, by dokończyć ten film, ach, let's go. Nie pobiłem Can't Let Go. Pa, widzowie. Widzimy się w najbliższej przyszłości. Pa.